I tak. Tak więc no siema, witajcie w czwartym dniu. Ogólnie wczoraj nagrywaliśmy dwa filmy. Zapewne będziecie je dopiero widzieć, bo chyba najpierw wypuszczę jednak te vlogi wszystkie po kolei, abyście mieli po prostu po kolei dni. I jest mały problem, ponieważ wczoraj nagrywaliśmy wymianę pasy termoprzewodzącej w tym moim laptopie, tym ThinkPadzie, czyli tym, to jest T470P bodajże. I jest cholera problem. I jestem ogólnie bardzo mocno wkurwiony na Lenovo. Ogólnie jest problem taki, że już wyczytałem to w Google, bo to nie jestem jedyny, który ma ten problem. Miałem już to wcześniej, ale udało się ten laptop po prostu uruchomić. I jest problem taki. Detection error. Laptop nie wykrywa dysku twardego. Aktualizowałem BIOS jakiś czas temu i się okazało, że Lenovo wypuściło BIOS, który nie obsługuje dysku, który fabrycznie zamontowany w laptopie. No to jest paranoja. Laptop za 7000 i co? Lenovo A jeszcze lepsze jest to, nie ma opcji, aby zaktualizować BIOSa w samym BIOSie. Muszę mieć system. No i jest problem, bo nie mam nie mam w ogóle dysku twardego, takiego przy sobie 2,5 calowego, który bym mógł wrzucić, a nie jestem w stanie zainstalować Windowsa na USB zewnętrznym, ani nawet na pendrive'ie. Więc fajnie. No i nie sprawdzimy, czy ta pasta działa.
Ale za to masz jajecznicę. Dawaj, bo jestem tak głodny.
Ja też.
Weź tego lenowiaka.
Jakby się ktoś zastanawiał, to nie jest drink, to jest tonik z espresso i lodem, tak.
Czy jest to drink, ale bezalkoholowy?
Powoli mieszaj. Co się znowu nie rozpieni za mocno. Tak jak mi na stripie.
Boże, jakie to jest dobre połączenie. Ojciec chodził w maskach, mama ayahuasca.
Znowu jedziemy z Ursą. Dzisiaj jest który dzień, bo się już tracę. Czwarty?
Piąty. Znaczy, jeżeli liczyć dzień, w którym Grzesiu przyjechał wieczorem, to piąty.
Piąty dzień.
Tak to realnie powiedzmy, że czwarty dzień. Ale tego pierwszego dnia bardzo dużo zrobiliśmy, ten pierwszy wieczór, że tak powiem, więc można liczyć też, że piąty. <laughs>
Dobra, więc dzisiaj jedziemy w małą trasę. Wzięliśmy Ursa, aby z niej teraz troszkę powlogować, więc możecie widzieć fajne przebitki dzisiaj. Poprzedni film, jaki wrzuciłem, to był jakby z 2 dni sklejony, bo nie miało to sensu po prostu tego łączyć. A w ogóle wam nie zdradziłem, ile zajmuje stream cały nagrany Ursą. Tego jest 550 GB na 4,5 godzinny stream, więc wow.
Nie, no to jeszcze jest mało, bo to jest ten taki najbardziej kompresujący format, a my tam jednak siedzieliśmy, forma podcastowa, więc jakby spadał ten bitrate. <laughs> Myślę, że mogłoby być naprawdę Naprawdę dużo, dużo gorzej, bo on tam nawet jest w stanie zjechać 20 do 1 tą kompresję, no ale bardziej tak kilkanaście do 1.
No ale nie zmienialiśmy ustawień kamery, bo to sensu nie miało, ty tak normalnie nagrywasz, więc...
No. A kamera, wiesz, normalnie ma, znaczy może nagrywać nawet 3 do 1 czy 2 do 1, <laughs> więc mogłoby być jeszcze tego z 10 razy ciężej.
No, więc tego by już mój dysk nie przeżył. Ale dobra, dzisiaj zobaczycie znowu trochę z Warszawy. Fakt, że niektóre miejsca pewnie są oklepane jak nie powiem co, ale chyba myślę fajnie byłoby to zobaczyć znowu.
Nie, no to są takie standardy, które po prostu no musisz podjechać. Nie ma co się za bardzo nad tym rozwodzić, ale no trzeba zobaczyć, no więc jedziemy.
No, dobra.
Masz ustawione +2 na A7S?
Nie, plus 1,3.
Bo jak masz na 0, w sensie ekspozycję, to w S-Logu dwójce to jest za ciemno i kompresuje za bardzo. Szumi, więc ja tam +2 nagrywałem, a czasem jak miałem za jasno, to zjeżdżałem na +1,3 właśnie, coś takiego. Bo fajne jest to kółko od ekspozycji.
Tak, szybko można to przestawić.
I jo, jadą, jadą.
Kolor. I tu biblioteka. No dobra, to jesteśmy w ogóle pod biblioteką. Jaką?
BUW, Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego.
O, właśnie. No niestety musimy być w maskach, bo no niestety, ale trzeba, aby nas to nie wywalili. Spróbujemy w ogóle wejść do środka, ewentualnie tam na dach, bo może być całkiem niezły widok na Warszawę. No nie. Why? W ogóle jakaś wycieczka tu idzie. Chcemy zdążyć. No dobra, tak więc ogólnie nam się udało wejść jednak na ten dach tej biblioteki. Nie wiem, czy będziemy wchodzić do środka, bo tam szczerze mówiąc chyba nic nie ma. To są same książka obok książki. No chyba, że. Ale myślę, że chociaż zerkniemy, czy na pewno nie będzie warto.
Coś jeszcze raz to powiedz, co mam trzymać?
Trzymaj moje dziecko.
Spoko.
Moja kamerka.
Dobra, tak więc nie wchodziliśmy do biblioteki, bo chcemy zdążyć na zachód słońca obok Pałacu Kultury, bo chcemy na pizzę jechać, więc jedziemy.
No to chyba idealnie tak będzie, bo zachód słońca 19:53, jest 19:10.
Zanim dojdziemy, miejsce znajdziemy, no to tak akurat chyba będzie.
Mhm.
Dobra, więc idziemy. No to czas na pizzę.
Ale pachnie, trzeba jeść.
No to smacznego.
I nawzajem.
Tak więc ogólnie idziemy teraz pod Pałac Kultury. W ogóle ta pizza była naprawdę, polecam z Spaccanapoli. Gdyby ktoś był.
Na luzie. Idziemy teraz pod standardzik, czyli
Czekaj, po mojej prawej musisz iść. Lewej.
zależy jak kadrujesz. Bo idziemy pod Pałac Kultury i Nauki. Taki standardzik w Warszawie. Mimo że warszawiacy to tak średnio lubią, że to jest symbol Warszawy, ale no tak chyba jednak niestety jest. Więc idziemy taki standardzik zobaczyć.
Wojtek dobre światła widzi, więc robi przebitki.
No możemy się, wiesz, przejść tam pod tymi.
Elektryczny motocykl. Jaki dziwny dźwięk to jest.
Dobra, tak więc chyba ogólnie ujęć spod Pałacu Kultury i Nauki chyba wam już wystarczy, bo już was nie będę po prostu tym zamęczać. Aczkolwiek Wojtek chyba robi dobrą robotę. Tylko na mnie krzyczy, że jest trochę za ciemno.
Fajna, taka lekka.
Wy to dopiero zobaczycie, ale to z pierwszego odcinka udało mi się pożyczyć od Wojtka dysk SSD z jego starego komputera. I jak na razie system się instaluje, więc tutaj spokojnie. A przy okazji przyjechała ściama.
Chwilkę do operatora. W sensie dla mnie. I dla Grzesia.
Materiał dowodowy, jeżeli się uszkodzi, to będziecie wiedzieli dlaczego. Nawet go nie dotykam. Dobra, tak więc na szczęście udało się laptop ogarnąć, nawet wam go pokażę, o ile się obudzi. Tu macie dowód. Laptop się udało na szczęście ogarnąć. Myślę, że już nigdy się nie zbuntuje, oby. Bo go chyba wywalę przez okno. Dobra, tak więc myślę, że ten film wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie tam na dole suba, jeżeli wam się spodobało i chcecie ich więcej. Ja idę spać, bo mam dość. Bo jest godzina 2 w nocy. Trzeba iść spać, za dużo godzin. Za dużo przeciągania doby. Stanowczo za dużo. Ale jak się wstaje o 13 czy o 12, to się tak ma. Tak więc wielkie dzięki i na razie.